Siatkarze Gwardii Wrocław walczą o awans do pierwszej ligi, a my o sytuacji w klubie rozmawiamy z panią prezes Sylwią Szymańską nie tylko o sekcji siatkarskiej, ale również o pozostałych sekcjach. Pani prezes, kończy się drugi rok pani kadencji. Są zmiany na plus, tak? Gwardia organizacyjnie, zespół męskiej siatkówki jest w stanie przystąpić do pierwszej ligi, tak przynajmniej się zgłaszacie, teraz tylko brakuje awansu sportowego. Zanim jednak o siatkówce, jakby pani podsumowała te 2 lata swojej działalności jako prezes klubu?
No, ciężka praca, ale to dzięki mojemu zespołowi, zgranemu zespołowi i chciałabym tu serdecznie podziękować. To są naprawdę godziny pracy, godziny treningów, godziny poświęceń dla tego klubu, żeby wyciągnąć z trudnej sytuacji, nie tylko finansowej, ale i organizacyjnej. W naszym klubie osób tych trenerskich, administracyjnych nie jest dużo. Jesteśmy grupą zgraną. Zarządy sekcji są zmotywowane.
Bo wiemy, że Gwardia teraz najbardziej jest kojarzona z siatkówką, prawda, ale są też inne sekcje. Jest sekcja bokserska, między innymi judo, a niedawno ogłosiliście nabór to, żeby reaktywować sekcję koszykarską.
Nie, to nie nasz nabór, to jest MKS Gwardia. Oni tylko wypożyczają od nas nazwę, ale tak, mamy 4 sekcje sportowe. Mamy judo, brydż sportowy, boks i sekcję siatkówki mężczyzn. I tutaj można się pochwalić nie tylko sukcesami siatkówki, ale i sukcesami judo, gdzie mamy bardzo zdolnych zawodników. To jest Damian Szwarnowiecki, Karol Kurzej, Miłosz Pękala i inni zawodnicy, którzy naprawdę na arenie nie tylko polskiej, ale i międzynarodowej walczą o tytuły i zajmują bardzo wysokie lokaty.
Wiemy też, że jeżeli chodzi o siatkówkę, to nie jest tylko praca z pierwszym zespołem, tylko z seniorami, ale również praca tak jakby od podstaw, prawda? Bo dużo też pracujecie z młodzieżą, to jest współpraca z krainą siatkówki na tej płaszczyźnie, prawda?
Tak, mamy grupy naborowe, gdzie nasi trenerzy prowadzą zajęcia z grupami naborowymi, tymi najmłodszymi dziećmi. I tak tutaj zrobiliśmy nabór i zwiększyliśmy grupy młodzieżowe, bo mamy teraz po 2 grupy młodzieżowe w młodziku, w kadecie i w juniorze. Bo po prostu jest popyt na tą siatkówkę, dzieci chcą grać w tą siatkówkę, no i widać efekty. Tutaj na Dolnym Śląsku zdobyliśmy wszystkie 3 złote medale, także jest czym się pochwalić. Jutro jedziemy na finał Mistrzostw Polski Juniora do Kętrzyna i widać, że działamy, robimy i efekty tego są.
Dodajmy też, że są sukcesy w żeńskiej siatkówce, no to nie dotyczy stricte Gwardii, a bardziej tutaj Impelu Wrocław, wicemistrzostwo Polski, ale to też również może się przełożyć na Gwardię, no bo jeżeli jest sukces wśród młodych zawodniczek, może się to przełożyć na zainteresowanie ogólnie dzieci.
Oczywiście i tutaj wielkie gratulacje dla siatkówki, ponieważ oni weszli od nas.
Ta sekcja, tak,
No tak, no nie zapominajmy, że Impel to po prostu kiedyś Gwardia.
Gwardia, tak, oni wyszli od nas i bardzo im gratuluję i życzymy im dalszych sukcesów. I jak widać, ta siatkówka jest potrzebna tutaj we Wrocławiu. I żeby ona wróciła właśnie na swój poziom, na ten ligowy. Bo po prostu po naszych trybunach i po naszych meczach też widać, że mamy kibiców, mamy osoby wspierające i mamy rodziny, które bardzo chętnie przychodzą do nas, rozmawiają z nami. Po prostu mamy taki magnes przyciągania.
To chyba też widać, bo we Wrocławiu już drugi rok z rzędu był organizowany finał Final Four Pucharu Polski mężczyzn. No i hala ludowa, hala stulecia, przepraszam, wypełniła się prawie do ostatniego miejsca, czyli ten popyt na siatkówkę faktycznie jest.
Jest, jest i bardzo dobrze, że jest, bo oprócz koszykówki, no ta siatkówka też powinna być gdzieś we Wrocławiu.
Takie nawiązanie do tych trzech złotych lat, tak?
Tak, tak, do tych 3 złotych lat, tak.
Rok 1980, 81, 82, 3 złote lata, no miejmy nadzieję, że to wkrótce się powtórzy.
Jest to gdzieś... Tak. No chcielibyśmy, na pewno gdzieś tam z tyłu głowy coś jest, no nie? Że to było, żebyśmy odnieśli jakieś sukcesy. Na razie złożyliśmy akces do tej pierwszej ligi. Zobaczymy, jak sportowo nam pójdzie, ale po naszych...
Na razie idzie bardzo dobrze, bo pierwsza runda play-off za nami, tak? Olawia pokonana 2-0.
Tak, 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 jesteśmy w pierwszej czwórce tutaj, z czego bardzo się cieszę i życzę swojej drużynie dalszych sukcesów. Mam nadzieję, że dobrze im pójdzie, znajdziemy się w tym turnieju finałowym i pokażemy, co Gwardia potrafi.
Co musiało się zmienić w klubie, że faktycznie ogłosiliście, że jesteśmy gotowi na to, żeby awansować do ten poziom wyżej, do pierwszej ligi, tak? Czyli już nie bawimy się tylko tutaj w obrębie części Polski, tylko już tak szczebelek wyżej. No wiemy, że to są kwoty, jeżeli chodzi o kwotowo, no to liczymy, to musi być co najmniej 1 000 000 złotych. No to na klub odradzający się to jest kwota bardzo duża.
Tak, bardzo dużo, ale tutaj nie możemy patrzeć tylko na finanse, bo my musimy patrzeć w przyszłość. Skoro mamy grupy młodzieżowe, które odnoszą sukcesy, które garną się do tego sportu, do tej siatkówki, no to musimy otworzyć im drogę nie tylko do tej drugiej ligi, bo z tego co widać dajemy chłopcom możliwość grania w tej drugiej lidze, tak jak podczas ostatniego meczu wystąpiło 3 młodych chłopców. Musimy im otworzyć drogę do spełniania własnych marzeń. Do tego tak, żeby nie uciekali w Polskę, tak jak nasi poprzedni zawodnicy, tylko żebyśmy mogli ich tutaj zatrzymać, tutaj we Wrocławiu, żeby oni studiowali, pracowali i ćwiczyli, grali z nami tą siatkówkę, nie tylko na poziomie drugiej ligi, ale i pierwszej ligi.
Żeby nie uciekali gdzieś w Polskę.
I taki jest nasz zamysł. Oczywiście kwestie finansowe, obiektów, wszystko jest ważne, ale ważny jest rozwój młodego dziecka, które ma pasję I my możemy mu w tym pomóc.
Mówimy o obiekcie. Rozumiem, że to wtedy zostalibyście na tym obiekcie tutaj na Krupniczej.
Tak, chcielibyśmy zostać tutaj na Krupniczej, tutaj grać i żebyśmy nie musieli ponosić wysokich kosztów wynajmu obiektu.
Czy jakieś jeszcze prace remontowe w związku z tym są planowane w najbliższym czasie? Bo to była kwestia wymiany trybun, tak? Niedawno. Czy jeszcze oprócz tego jakieś prace dodatkowe są planowane?
Tak, oczywiście. Napisaliśmy projekty nie tylko tutaj do Urzędu Marszałkowskiego, ale złożyliśmy ostatnią ofertę do FIO, w których to wnioskach ujęliśmy remont parkietu. Także chcielibyśmy dostosować ten parkiet i salę do warunków pierwszoligowych. Także przed nami duże przedsięwzięcie, któremu mam nadzieję, że podołamy. I tutaj na pewno będzie wsparcie ze strony nie tylko pracowników, ale trenerów, rodziców i sponsorów.
Jeżeli chodzi o taki model biznesowy, model sponsoringu, mamy tak jakby, można powiedzieć, dwie szkoły, tak? Patrzymy troszeczkę na sekcję żeńską, mamy Impel Wrocław, czyli główny jeden sponsor, który się wycofał i jest tam troszeczkę gorzej, a mamy też po drugiej stronie Ślęzę Wrocław, która zaproponowała pomysł 500 sponsorów, którzy płacą kwotę 500 zł. Która opcja jest według Pani lepsza? Jeden wielki sponsor, który jest jeden i nie trzeba się martwić o mniejszych, czy faktycznie kilku tych mniejszych możnodawców, ale z mniejszą kwotą, ale no właśnie rozkłada się ten ciężar na kilku sponsorów.
Jak tutaj widzieliśmy, forma wsparcia siatkówki żeńskiej była taką formą dość ryzykowną, bo jeżeli jeden sponsor się wycofa, no to tutaj są problemy finansowe. I tutaj mi się wydaje, że obstawiałabym tych mniejszych sponsorów, może nie 500 po 500, ale po 200-300 złotych i nie tak dużo tych sponsorów, bo wiadomo, tych sponsorów nie wiem, czy się tylu znajdzie. Życzę im tego, żeby znaleźli, ale ja bym obstawiała 20, 10 po drobnych kwotach, bo takich właśnie darczyńców można znaleźć, takich pasjonatów sportu można znaleźć, którzy właśnie tą drobną sumę pieniędzy szybciej wyłożą niż tą dużą, żeby być sponsorem tytularnym. Wiadomo, tutaj na tych drugoligowych polach i na tych polach grup młodzieżowych tych sponsorów może jest mniej. Tutaj liczymy bardziej na rodziców, na naprawdę osoby, które żyją tą siatkówką, żyją innymi sportami. Pierwsza liga, no to jest już siatkówka taka medialna. Bardziej może dociera, tak, ona bardziej dociera do sponsorów, bardziej dociera do firm i daje coś od siebie, no nie?
No to bezpośrednie zaplecze tej ligi tej najwyższej klasy rozgrywkowej.
Daje taką możliwość reklamowania się dla tego sponsora i dla przyszłego, nawet i tytularnego sponsora.
Mhm. Pani jest działaczką klubu sportowego i to nie jest zbyt częste, że kobiety zajmują stanowiska prezesa w klubach sportowych, prawda? No mamy tutaj akurat we Wrocławiu kolejny taki przykład, bo jest prezes Ślęzy, pani Katarzyna Ziobro-Franczak. Czy pani jest jakoś łatwiej z tego tytułu na tym stanowisku, wśród mężczyzn na stanowiskach prezesów w innych klubach? Czy to nie ma takiego znaczenia?
Nie, mi się wydaje, że nie ma takiego znaczenia.
Kobieta łagodzi obyczaje, tak? Można powiedzieć w ten sposób, czyli no wśród mężczyzn powinno być chyba troszeczkę łatwiej.
Tak, może tak, ale ja nie odczułam, żeby były jakieś zmiany, żebym była może inaczej traktowana. Nie, mi się wydaje, że nie.
Mówimy tutaj o naborach młodych, o młodych projektach wśród młodzieży, o siatkówce. Czy inne sporty również? Są jakieś nabory do grup bokserskich, judo, czy może brydża?
Do siatkówki mamy nabory, tak jak tam tutaj pan powiedział. Mamy sekcję judo, gdzie zajęcia odbywają się 2 razy w tygodniu, ale to są bieżące takie nabory. Jeżeli ktoś zechce przyjść, no to wiadomo, idzie do trenera i ćwiczy. Tak samo jest w boksie. Szkoda tutaj, że nie ma ligi bokserskiej, że zamykamy się tylko tutaj w naszym środowisku, tym dolnośląskim, ale próbujemy...
Brakuje troszeczkę takich meczów typowo bokserskich.
Tak, typowo bokserskich, ale próbujemy to nadrobić sobotami bokserskimi. Przychodzą i dziewczyny i boksują, także z tego też jesteśmy dumni, bo jeżdżą na zawody i próbują reprezentować Gwardię gdzieś poza terenem Dolnego Śląska. No i tutaj zawsze się chwalę sekcją judo, no bo chłopcy naprawdę dużą pracę i wysiłek wkładają w treningi i widać to na arenie nie tylko ogólnopolskiej, ale i poza.
Czego można życzyć Gwardii na najbliższe miesiące, tygodnie, miesiące, może nawet lata?
No na tygodnie, no to na pewno tutaj wygrania tej drugiej fazy playoffów, no nie tej drugiej rundy, żebyśmy doszli, tak, żebyśmy doszli do tego turnieju finałowego.
Z Chrobrym Głogów.
Czego życzyć? No sukcesów. Poza sukcesami to już dalej wszystko pójdzie. A do sukcesów też się dokładają trenerzy, rodzice, bo oni dużo czasu poświęcają. Ale wiadomo, nieraz jest dobry dzień, nieraz jest zły dzień, to różnie w życiu bywa. Ale żebyśmy w takiej grupie i kibiców, rodziców, trenerów dalej się wspierali.
Myślę, że też możemy przemycić takie małe zaproszenie na najbliższe mecze 21 i 22 kwietnia tutaj w hali przy ulicy Krupniczej. Gwardia rozegra dwa mecze z Chrobrym Głogów. Trzymamy kciuki, to jest druga runda playoffów. Życzymy właśnie przede wszystkim sukcesów, bo to jeżeli będzie sukces, to powinny przyjść wszystkie kolejne elementy i tego troszeczkę wzajemnego wsparcia. Pani prezes Sylwia Szymańska była moim gościem, prezes Gwardii Wrocław. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.